Siemanko, dzisiaj będziemy nagrywać filmik, jak przechodzę jedno obby. To będzie trochę długo trwało, ale nieważne. Zaczynamy od klasycznego. Nie wiem, co to jest. Ojeju. Ojeju. No, co można chodzić? Okej, nieważne. Mm. Jezu, to sobie daki. Jezu, nie chcę tu wchodzić. To jest tak głupio, żeby szlak bym własną mamę by nie rozpoznał. Mam, to mam gdzie tu wejść? Tu? Czy tu? Mm-mm. To jest sklep. A mi się nie chce do sklepu iść, bo mam zero pieniążków. I ja mam pierwszą śmierć. Więc na razie mi dobrze idzie to obby. No ale... Kto lubi basen, napiszcie w komentarzach różnych. Norel. Jezu, to ty mnie nie męcz gadaniem tym suplementem. <laughs> Nic sobie trochę poginę. A mi tu leci czas. Zauważyliście śrogu? Leci mi czas. Nie zauważyłam go. Ojej, ojeju, ojeju, ojeju. Spadłam, no. Ale będziemy na razie przechodzić pół, bo nie przejdę tego chyba całego. No ale spróbuję. Bo jestem, nie wiem na jakim poziomie. O nie! A! Jezus Maria! Jak on brzydko wygląda. Norel. Tak brzydko wygląda. Już swoją własną mamę by nie widział od pięciu lat. Jezu, jak on pierdzi. Czy co tam robi? Aha, na razie poszedł spać, zobaczcie. A ja idę dalej, bo nie chcę na to gapić się. Hmm. Na razie, co to jest? A. Hop, hop, siup. Gdzie mam teraz iść? A tu, do toalety?
A przejdę sobie przez... A! O! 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 Co tu jest się stało? Bo... E, nie chce mi się tego robić. Bum. Ja tak z bu buta. Dobra, to pewnie jest chyba zielony. Żółty jest prawidłowy. A skąd ma ten trik? Od, bo kilka. Bo od youtuberki takiej jednej znam. Zła. Dobra. To też dobra. Nie. A później zielony. A tu to on chyba był. Aha. Aha, X D. Aha. To gdzie ja mam wy? Jezus Maria, to do niego tam nie wejdę. A on pewnie mnie chyba zje. Bo patrzcie, to nie ma dalej przejścia chyba. No nie jest okej. Więc mam gdzie uciekać. Bo to, to każdej chwili możemy się spotkać z moi, z moich widzów. No oczywiście na Brookhaven lub na różnych obby. Bo bardzo będę się cieszyła. I takie różne rzeczy. O Jezu, znowu ty jesteś? En- Enter. <laughs> Co tu? O tam? <gasps> A ja się tu zacinam. Jakby co, to ja niedawno zmieniłam sobie skinka. Oczywiście, bo miałam inną twarz, ale zmieniłam se. Ale tak szczerze, jak ktoś ma taki podbródek, to naprawdę uwierzcie, oni są fałszywi. Jak moja koleżanka na, na Brookhaven była taka dla mnie fałszywa. Myślałam, czy to jest podróbka jej. To mogłam przejść chyba drugą stroną. Ale... Aha, on tak balonikami zarzuca. Aha.
Okej. Teraz jestem na basenie, tylko nie wiem, gdzie mam pójść. Tu? No, wydaje mi się, że tak. Apteczka! Nie! O. Kąpielówki zostawiła tu zalana. Prysznic. Już można się zahaczyć. I to chyba niedługo będę kończyć, bo muszę wstawić też. Wiecie, ile to godzin trwa? Godziny ileś tam minut. No re. Tak szczerze, po co musiałam wejść na ten karton? Ale mnie tepuje! Jezus. Nie lubię, jak ktoś mnie tepuje. Hmm. Okej, na razie mi to dobrze idzie. Tak mi się wydaje. Mm. Aha, mam teraz tu pójść. Okej. Nie będę tych twoich głupotek słuchać. Ja tu teraz przechodzę oby. Nic mnie nie będzie goniło. No, prawda. Aha, a ja tutaj byłam. <laughs> Będziemy się po pięciu minutach. Jakby co nie słuchajcie, jak ja śpiewam. Jakby co, fajne jest to, by tak szczerze. No ale nie będzie chyba walki z bossem oczywiście. No bo kto by chciał? To przecież nie, Werka Aferka, moja ulubiona youtubera. Kuba Zuzak. Powiedzcie, kogo lubicie z tych, z youtuberów, youtuberek? Bo mnie tak szczerze to jest Werka Aferka, um, Miss Aga i, i to jest wszystko. Ale tak szczerze z, YouTube, z youtuberów mam bardzo mało, bo najbardziej to Kuba Zuzak. Polecam jego kanał, bo są śmieszne. I Lakarum. Jest bardzo zabawny. I tak szczerze śmieszny też. Na razie mi to cały cały cza, ca, czas casz dobra, nieważne. Co?
Cały czas mi ten... E, ten... Nie mogę przejść tego by całkiem. O, przeszłam, okej. X D. Pewnie będę tu przechodzić. Ale tak szczerze, nie lubię chyba tej gry. Bo jest trochę okropna. No bo kto by chciał być na takim nawiedzonym basenie? Bo są te płytki, jak ja byłam mała, to się zawsze na nich topiłam.
Jasna, jutro Julka cię przywiezie do domu i pojedzie. I cię zamknie, okej?
Ha! Oj, oj.
Nie wiem na ile, ale cię zamknie.
Warto nie nurkować. A one też znikają? Hop, hop, hop. Oni się kryją w tym samym czasie, tak? Tak, oni się kryją w tym samym czasie. Gdzieś się jeszcze ukrywają? Nie. E, i,
A co mam zrobić w tym projekcie wo- z wodą?
i właśnie różne ten.
Można to wyrzucić? Raz, a można te wo- o wodzie wyrzucić?
Nie. No możesz wyrzucić.
Na pewno?
No. No po co to moja mama coś mówiła? Mm. Tak szczerze? Nie lubię szkoły. Szkoła mnie tak trochę denerwuje. To już będzie wszystko na dzisiaj. To papa, pa, widzimy się niedługo. Naprawdę.